Bez wątpienia teraz weszliśmy w taki etap rozgrywek, w którym te mecze następują tuż po sobie, także nie było jakby dużo, dużo czasu na radość po ostatnim meczu. Krótki, krótki odcinek czasu, dosłownie dwie jednostki treningowe plus rozruch, także weszliśmy w ten etap, kiedy no, jakby ta praca jest wykonywana w sposób jakby ograniczony. Musimy trochę bazować na tym, co zrobiliśmy wcześniej. No i tyle tak naprawdę. Poproszę o pytania, jeżeli są.
Czy trudno zapanować nad zespołem po takim zwycięstwie? No, w Łońsku 6-0, najwyższe w historii. I czy się nie boicie, że zawodników trochę, no nie wiem jak to...
Ciężko będzie zmobilizować.
Tak, że no idziemy do Podbeskidzia, stukniemy ich na miękko, że sobie tak nie pomyślą.
Znaczy, myślę, że sobie tak nie pomyślą, dlatego że my tak też nie myślimy. Podbeskidzie to drużyna, która tych meczów nie przegrywa, tak? W ostatnich spotkaniach ona remisowała bądź wygrywała. Poza tym myślę, że no ten mecz to był pojedynczy mecz, po nim nie nastąpiło zakończenie sezonu, tak? Można powiedzieć, że ten sezon dopiero się gdzieś tam rozkręca, także no, bylibyśmy tutaj chyba minimalistami, jeżeli byśmy się w ogóle zadowolili tym pojedynczym występem, bo niestety no ale piłka nożna wymaga pewnej powtarzalności i za jeden mecz to jakby nikt nikogo nie ceni, chyba że jest to finał Ligi Mistrzów, prawda? I wtedy się to zdarza.
Albo najwyższe zwycięstwo w historii klubu.
No właśnie, ale obiektywnie.
Nie, no oczywiście tak, no jest to bardzo przyjemne i cieszymy się, tak, ale cieszymy się mając w głowie to, żeby robić kroki następne, no bo to jest dla nas istotniejsze.
Panie trenerze, obiektywnie patrząc na to, co się stało w niedzielę, bo już pewnie mieliście czas, żeby też przyjrzeć się temu meczowi, to Jagiellonia zagrała tak dobry mecz, czy po prostu trafiła na przeciwnika, który okazał się w tym dniu wyjątkowo słaby? Innymi słowy, czy ten mecz to daje obraz drużyny fanom, sztabowi trenerskiemu, czy też traktujecie to w kategoriach bardzo miłego, ale jednak wypadku przy pracy waszej, która tam ma pewne...
Myślę, że jeżeli chodzi o obraz drużyny, to na pewno trzeba taki obraz kreować poprzez kilka meczów, tak? To nigdy obraz drużyny nie jest jednym spotkaniem. Analiza meczu już się odbyła. Trwała ona tyle, co zwykle, czyli nie była powiedzmy krótsza czy dłuższa. I tutaj no, dla tych osób, które uważnie oglądały ten mecz, też myślę, że spostrzegły, że to zwycięstwo wbrew pozorom ono nie przychodziło tam bardzo łatwo nam. Szczególnie trudny był początek, kiedy Ruch prezentował się dobrze. I myślę, że to też jest taka, że to jest też taka specyfika meczów, że no nic nie przychodzi łatwo, wszystko trzeba gdzieś tam wywalczyć, trzeba strzelić jedną bramkę, kolejną i może przy wyniku gdzieś tam 4-0 nastąpiło już rozluźnienie i wtedy ta Jagiellonia grała z polotem i grała widowiskowo i sytuacje kolejne się stwarzały, ale ja na pewno nie powiedziałbym, że to był łatwy mecz dla nas. Oczywiście on się tak potoczył. Chwała tutaj zawodnikom za to, że grali do końca, prawda? Bo znamy też takie mecze, w których drużyna wygrywa sporą ilością bramek i mimo wszystko nie dąży do tego, żeby strzelać kolejne, ale zaczyna grać gdzieś zachowawczo, więc myślę, że to z tego meczu jest cenne, że po raz kolejny strzeliliśmy bramkę w 90. minucie.
Ja mam pytanie o kadrę na czwartek.
Mhm.
Po pierwsze, czy są w tej kadrze jakieś zmiany? Czy wiadomo już, jaka osiemnastka jedzie? Wiadomo już pewnie.
No tak, są minimalne korekty, powiedzmy, w stosunku do ostatniej osiemnastki meczowej.
Rozumiem, że nie ma kontuzji i dochodzi Baran, tak?
Baran dochodzi, tak?
Tak, wraca Martin Baran. Mhm.
Co z rodakiem Daniego, który tutaj był przez Państwa oglądany?
Mhm.
Rozumiem, że nic z tego nie wyszło.
No tak, jego testy się zakończyły w sobotę i no nie zdecydowaliśmy się na usługi tego zawodnika.
Nie okazał się lepszy niż zawodnicy, którzy są w kadrze, czy jakieś inne przyczyny?
No nie, tak myślimy, że nie okazał się jakby zawodnikiem tutaj, który miałby być zawodnikiem wiodącym Jagiellonii, prawda? No, czy jakimś takim zawodnikiem, który by wypełniał tę lukę po Tomku Kupiszu, prawda? Taka osoba już, zawodnik już ukształtowany, bo to był zawodnik ukształtowany i na pewno po takim byśmy spodziewali się lepszego poziomu, no ale tak jak mówię, no nasza ocena też, no to była ocena taka tygodniowa tego zawodnika, więc oczywiście tu można zawsze z nią polemizować.
A patrząc na grę młodzieży w niedzielę, czy uważa Pan, że należy dalej szukać jednak zawodnika do konkurencji na skrzydło? Czy...
Znaczy, wie pan, myślę, że zawodników należy zawsze szukać, tak? Bo zawsze trzeba mieć orientację, jakie są możliwości, jacy zawodnicy są na rynku, no ale tutaj zarówno Karol, jak i Paweł wnieśli coś do gry Jagiellonii i myślę, że można być z ich występów zadowolonym.
Dziękuję bardzo.
I to pytanie, które musi paść, będzie Nika Dżalamidze w 18 czy nie?
Mhm.
Zagrał w rezerwach, dobrze podobno, poza całą drużyną, bo tam jako jedyna wyróżniająca się postać.
Mhm. Nie, nie będzie jeszcze Niki, nie będzie jeszcze Niki tym razem w osiemnastce, no ale to pewnie jest jakaś tam kwestia, tak jak od tego, co rozpocząłem, tak, że teraz te mecze już naprawdę są co 3-4 dni, więc myślę, że niebawem można się spodziewać.
Dani, stajesz się gwiazdą polskiej ligi. Głośno o tobie się zrobiło. Jak ty się czujesz w tej roli? No bo chyba takiej roli nie pełniłeś w Hiszpanii, bo to była, prawda, trzecia liga tylko i...
No, sí, no, yo pienso que la decisión que tomé al venir aquí a Polonia fue acertada y bueno, mi carrera ha dado un vuelco, pero pienso que ahora lo más importante no es hablar de mí en esta entrevista, no es hablar del equipo y del partido de Podbeskidzie.
No tenía asysta. Mhm. Przychodząc do Polski, uważam, że dokonałem dobrego wyboru i nie czuję się gwiazdą. Wydaje mi się, że to nie ma sensu rozmawiać o mnie jako gwieździe, tylko właśnie jako o drużynie, jako całości.
No ale chyba musi przyznać, że ten mecz niedzielny był chyba jego, nie wiem, najlepszym wykonaniem karierowym.
Sí, posiblemente en cuanto a goles y asistencia ha sido el mejor, pero no estoy del todo contento con mi partido del domingo porque perdí demasiados balones.
Jeżeli chodzi o kwestię goli i asyst, to jak najbardziej był to najlepszy mecz, można powiedzieć, w karierze, ale jeżeli chodzi o występ jako całość, no to nie jestem z niego do końca zadowolony, gdyż straciłem za dużo piłek.
Dani, gdybyś tak miał porównać polską Ligę Jagiellonię do Hiszpanii, w którym miejscu byś to usadowił, myślę, druga liga, poziom, jak byś te poziomy porównał?
¿En qué nivel pone a...?
Mhm.
Yo pienso que Jagiellonia podría participar en la segunda liga, la segunda división española.
Mhm. Jagiellonia według Daniego mogłaby grać w drugiej lidze hiszpańskiej.
No, es,
Z powodzeniem walczyłaby w drugiej lidze? Czy? Pero mantenía el nivel o lucharía para no bajar.
yo pienso que no, igual es un nivel medio alto de la segunda división española.
Mhm, tak, średni z plusem drugiej ligi hiszpańskiej.
Powiedz, tam w Hiszpanii jest tak ciężko się przebić, bo się tak zastanawiamy, czy takich jak ty zawodników dużo biega w trzeciej lidze hiszpańskiej. Wiadomo, u nas przyjeżdżasz, jesteś obecnie na ustach ekspertów, a tam to była tylko trzecia liga. Czy dużo jest takich piłkarzy? Czy tam można wyławiać następnych takich Danich?
Sí, hay algunos jugadores de tu nivel que juegan en la segunda B, sí, en ese nivel, y es difícil llegar a la primera o por qué?
Sí, pienso que en España es más difícil porque hay más cantidad de jugadores, ¿no? Somos El fútbol es muy, muy popular y hay muchos niños que desde pequeños juegan al fútbol y es más difícil llegar a la primera división, pero y después cuanto al nivel de jugadores, sí que he tenido compañeros muy buenos jugando en segunda división B que nunca han llegado a primera división. Muchos.
W Hiszpanii jest bardzo dużo dobrych graczy właśnie w Segunda B, czyli w odpowiedniku, znaczy na trzecim poziomie rozgrywkowym, gdyż jest bardzo dużo piłkarzy, którzy od małego zaczynają grać w piłkę i w związku z tym no, jest bardzo ciężko się przebić do Primera División. I Dani mówi, że ma kolegów, którzy bardzo dobrze, którzy są bardzo dobrymi piłkarzami, którzy wciąż grają w Segunda B, czyli tak.
Pienso que el futbolista del nivel medio necesita un poco de suerte para triunfar en el fútbol.
I też sądzi, że piłkarz dobrej klasy, takiej średnio dobrej, potrzebuje również dużo, dużo szczęścia, żeby się jakby wspiąć na piedestał.
Właśnie to czego jemu zabrakło szczęścia, żeby się przebić z Hiszpanii?
¿Qué te faltó en España para llegar a primera?
Bueno, no, evidentemente no voy a decir que todo fue mala suerte, no sé, la verdad que no sé qué responder a esa pregunta, porque yo creo que he sido el mismo tipo de futbolista desde hace muchos años y yo pienso que el venir aquí fue lo que cambió todo, ¿no? No sé si por <laughs> no sé qué pasó aquí en Polonia, pero cuando vine aquí pues dio todo un vuelco. Pero yo siempre he sido el mismo tipo de futbolista.
Więc kwestia jest taka, że no nie będę zrzucał wszystkiego na pecha, że się nie przebiłem do wyższej ligi, bo cały czas byłem piłkarzem na podobnym poziomie, który teraz reprezentuję i dlatego utwierdzam się w przekonaniu, że decyzja o przyjeździe do Polski była odpowiednia i teraz sprawy się jak potoczyły, widać.
Panie trenerze, ja a propos Daniego i tego, co on mówi, mam pytanie do pana. Czy pan widzi, sztab widzi pewne niebezpieczeństwo, że tak powiem, w grze Jagiellonii, polegające na tym, że no, zaczynamy coraz bardziej być zależni od tego, jak gra Dani Quintana, tak? W sytuacji kontuzji czy ustawienia innej drużyny, takiego, żeby zupełnie go wyeliminować. Ma się trochę wrażenie, że jak on tej gry nie kreuje, to jest z tą ofensywą kiepsko. Czy to jest tylko taki dziennikarski punkt widzenia, czy panowie też macie i wobec tego jakby no oczywiście staracie się zrobić wszystko, żeby to nie było tak, że jest to drużyna jednego zawodnika, tak? No bo jak ktoś jednak strzela dwie bramki i do tego jeszcze ma trzy asysty, no to wydaje się, że jak go nie byłoby na boisku, to...
No tak, oczywiście tu się pojawia też temat wykorzystania, prawda, Daniego i jego roli w tej drużynie i no myślę, że to jest dobrze, że ona jest tak duża, no ale mimo wszystko Dani też no, współpracuje z innymi zawodnikami, prawda? I bardzo myślę, że ten mecz był pod tym kątem bardzo dobrym meczem Daniego właśnie, że on potrafił wykorzystać też potencjał innych zawodników. No i myślę, że tutaj no, trzeba zauważyć mimo wszystko tę wspólnotowość, powiedzmy, że to się gdzieś tam rozkładało mimo wszystko na inne osoby. No a jeśli chodzi o ten temat, czy gra Jagiellonii tak jest uzależniona od Daniego, myślę, że jest on bardzo ważnym ogniwem, prawda? Tego się nie da zaprzeczyć. Zobaczymy, temu się nie da zaprzeczyć, ale no, zobaczymy teraz też będzie reakcja innych zespołów, prawda? Wszyscy to widzieli, jak ten mecz się potoczył i jak w nim grał Dani, dlatego teraz także w naszym zespole musi być kilku liderów i to jest też sygnał dla innych zawodników, aby...
Trzeba innego piłkarza przebrać za Daniego.
Nie, ale to jest, wie pan, no jakby jedna osoba też w drużynie, której idzie, ona też bardzo napędza jakby pozostałych, tak? Oni patrzą, że to jest mój kolega z zespołu.
Tylko ten kij ma dwa końce. Jak jemu nie idzie, to pytanie, czy będzie szło reszcie, tak?
Mhm.
No bo przyjedzie tu Legia na przykład, czy pojedziemy teraz do Podbeskidzia i zespół się ustawi tamten na wyeliminowanie jednego naszego zawodnika.
Mhm.
No i tak jak pan powiedział, wszyscy wiedzą, jak to wyglądało, tak?
Mhm. No ale to jest też wtedy wykorzystanie, to też jest element taktyki, prawda? Wtedy też no, ten zawodnik absorbuje swoją uwagą, swoim graniem po prostu większość, więc tutaj temat wykorzystania Daniego jakby dla drużyny jest też mnogi, bym powiedział, bo on też spełnia różne zadania w tej drużynie, czy występuje też na różnych pozycjach z różnymi określonymi zadaniami, a to, że właśnie tak dokończę jeszcze tę myśl, to że on jest jakby myślę, że bardzo pozytywnie wpływa na pozostałych, bo widzą, uczą się też od niego, przecież mamy też właśnie młodych zawodników, o których mówiliśmy i też te wzorce jakby pobierają i myślę, że dzięki temu też ich siła będzie rosła.
No tak. To zrobi reszta zawodników.
Czego spodziewacie się po Podbeskidziu?
Znaczy, spodziewamy się na pewno meczu bardzo trudnego. Tak, ze względu na to, no tak jak powiedziałem, oczywiście tutaj wiele osób sądzi z tej perspektywy, że to przyjeżdża Jagiellonia, która wygrała 6-0 i Podbeskidzie, który ostatni mecz choćby zremisowało, no ale tak jak mówiłem wcześniej, Podbeskidzie tych meczów nie przegrywa, tak, dużo. Przegrało jedynie z tym jakby ze ścisłą czołówką, czyli z Legią i z Górnikiem, także to będzie dla nas z pewnością wyzwanie, tak, żeby ten mecz wygrać. Na pewno mecz będzie ciężki fizycznie, bo Podbeskidzie taką grę stosuje, no ale myślę, że znajdziemy sposób na to, aby aby na tym boisku właśnie zapanować i aby też się potoczyło tak, jak sobie myślimy, czy wykorzystać te rzeczy, które są w naszym zespole dobre, czy tam najważniejsze.
Kilka konferencji prasowych temu trener Stokowiec mówił nam, że to jeszcze nie jest moment, kiedy liczycie punkty, tak? Że to jeszcze nie jest aż tak istotne. Czy to już jest taki moment, że liczymy punkty, czyli zakładacie, jedziemy do Podbeskidzia, wygraliśmy 6-0, jedziemy po 3 punkty i remis czy porażka, to jest, remis jest też dobrym wynikiem, ale pojechaliśmy po 3 punkty. Czy na razie, tak jak tu często trener nam mówił, patrzymy na grę, na to potencjał zespołu rośnie, tak, poprawiamy różne elementy i jakby tak oceniamy.
No to też to jest taki powrót do tego pytania, które wcześniej pan zadał, jakby obraz tej drużyny, prawda? Bo w tych siedmiu kolejkach no były mecze, w których my graliśmy bardzo dobrze, mimo wszystko przegrywaliśmy, tak jak w meczu choćby z Pogonią tutaj. Myślę, że mogę powiedzieć, że jedziemy po 3 punkty i to na pewno też warunkuje jakby ten sposób grania, bo wiemy, że ten mecz nie będzie identyczny jak mecz z Chorzowem i wiemy też to, co też już raz mówiłem, że no nic nie przychodzi łatwo i tam będziemy szukali na pewno sposobów na to, żeby to zwycięstwo wywieźć.
Do Daniela. Dani, wyrosłeś tutaj właściwie sam na lidera drużyny. Czy powiedz, w tych hiszpańskich zespołach, w których wcześniej grałeś, też zawsze byłeś taką postacią wiodącą?
Ahora pareces un líder del equipo y en España también eres el líder del equipo.
Sí, no, la verdad que en los equipos en los que he estado he tenido suerte y mis compañeros confían mucho en mí. Y aquí incluso que pienso que es más difícil ser un líder porque tengo problemas de comunicación con mis compañeros, evidente. Y yo creo que en Jagiellonia más que un líder, el conjunto es el líder.
Grając w Hiszpanii <clears throat> miałem szczęście grać w zespołach, w których piłkarze też mieli do mnie duże, duże zaufanie. No i można powiedzieć, że rzeczywiście byłem swego rodzaju liderem. Tutaj jako lider ciężko uznać się, gdyż wciąż mam problemy z komunikacją i wydaje mi się, że w Jagiellonii jest to bardziej jako kwestia zespołowa.
Dani, zakładam, że polska ekstraklasa nie jest szczytem twoich marzeń. Myślałeś już o przyszłości, czy chcesz wrócić do Hiszpanii, czy może, nie wiem, Liga Włoska, niemiecka?
Supongo que Ekstraklasa no es el tope de tu
Bueno, sí, ya entiendo.
ilusión, entonces, ¿qué?
Que yo pienso que a todo futbolista le gustaría jugar en una de las mejores ligas del mundo, eso es evidente. Pero que ahora mismo mi pensamiento se centra en Ekstraklasa, en Jagiellonia. Yo pienso que si lo hago bien aquí, pues tendré la posibilidad de salir, pero vamos, que primero tengo que hacerlo bien aquí.
Mhm. Oczywiście każdy piłkarz marzy o tym, żeby grać w najsilniejszych ligach, ale na chwilę obecną jestem skoncentrowany tylko i wyłącznie na grze w Jagiellonii. Oczywiście jak przyjdzie jakaś tam oferta, to będzie można rozważyć, ale na chwilę obecną tylko i wyłącznie Jagiellonia.
Była o tym mowa, no jedziecie do tych górali, oni tam nie przebierają w środku. Dani, powiedz, ty oceniasz, że w polskiej lidze gra się ostro, czy nie? Bo ty często dryblujesz, prawda, często jesteś przy piłce. Właściwie wydaje mi się, że jesteś najczęściej faulowanym piłkarzem Jagiellonii aktualnie. Jak to oceniasz ostrość gry w polskiej lidze?
¿Te parece que la liga polaca es, digamos, brutal? Porque tú como un técnico muy bueno recibes muchos faules, entonces, ¿cómo lo ves?
Sí, que pienso que es una liga más física que técnica, pero y yo pienso que por ahí es porque yo puedo a lo mejor de ser un poco diferente, ¿no? Porque físicamente, como ves, no <laughs> soy ningún portento físico. Y sí, estoy de acuerdo que la liga polaca es más física que técnica en cuanto si la comparas con la liga española, por ejemplo.
Mhm. No, tutaj no, oczywiście ciężko ukryć, że Liga Polska jest bardziej fizyczna niż techniczna. No, Dani stwierdził, że jednak no, ze względu na jego warunki fizyczne, no to on prezentuje coś innego, czyli właśnie te walory techniczne. Ale no, porównując ją do ligi hiszpańskiej, no to zdecydowanie jest bardziej fizyczna, czyli no, można powiedzieć bardziej brutalna.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze ja mam pytanie o numer 99. Ostatnie. Dlaczego?
¿Por qué?
Mhm.
No, no hay ninguna razón. Yo quería el 21, lo tenía Franek y cogí el 99 porque me pareció diferente.
Mhm.
Y ahora este año ya no lo cambié porque me dio suerte el año pasado.
Mhm. Więc tutaj no, nie ma jakiegoś wytłumaczenia sensownego. Dani początkowo chciał 21, ale miał go Franek, więc w tym momencie wziął 99 i w tym roku znowu, gdyż w zeszłym roku przyniósł mu szczęście.
Sponsorem JagaTV jest Barter S.A., największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Barter. Tankuj z nami.